Cześć, witam Was na, witam Was w moim królestwie kanału M K M, czyli Videoblog Głosowy. To królestwo nazywa się Poniedziałek. W poniedziałek będziemy spotykać się tutaj wszyscy razem, aby wspólnie porozmawiać sobie co nieco o kulturze, o tekstach kultury, które będziemy wnikliwie analizować. Kochani Państwo, hmm, chciałbym powiedzieć na początku kilka słów o tym, jak będzie wyglądał mój segment. Otóż będzie on się składał z dwóch części. Część pierwsza będzie to część ogłoszeniowa, bądź też poświęcona takim ważnym wydarzeniom minionego tygodnia. Druga część z kolei będzie to część, w której będziemy sobie interpretować różne teksty kultury. Będziemy dociekać, będziemy tworzyć nowe jakby takie kanały interpretacyjne, będziemy próbować rzucić nowe światło na stare fakty i stare światło na nowe fakty. Także zapraszam Was na poniedziałek numer jeden.
Полиция Канады обнаружила плантацию марихуаны, охраняемую тринадцать.
Witajcie w części pierwszej. Część pierwsza poświęcona jest ogłoszeniom, dlatego od razu chciałbym zaprosić Was na naszego Facebooka. Tam będziemy wrzucać, bo y, musicie wiedzieć, że M K M Videoblog Głosowy to nie jest pierwszy projekt, który realizowaliśmy wspólnie. Były inne, były, by, mieliśmy zespół, y, tworzyliśmy na przykład stronę mm, Niezwykłe ciekawostki z życia Tomasza Hobbesa y, i ogólnie dużo innych rzeczy, które się nam... A jeszcze mieliśmy audycje, jedne, drugie, mieliśmy jakieś wspólne utwory. Także bardzo dużo tego jest. No i myślę, że cyklicznie będziemy sobie tam wrzucać luźno nasze rzeczy. Natomiast M K M Videoblog Głosowy to jest całkiem nowy projekt i projekt, który sprawi, że nic się nie zmieni. Kochani, teraz y, chciałbym w tej części y, oddać hołd moim kolegom właśnie, o których wspomniałem, czyli e, pokrótce przedstawić ich, no bo jako, że jestem tutaj, że tak powiem, na pierwszym dyżurze indywidualnym, to nie sposób nie zacząć od przedstawienia. Poprawię sobie jeszcze kołnierzyk, bo to jest chwila bardzo taka istotna, a nie jednak chujowa, poczekajcie. Powiedzieć kilka słów o moich kolegach, z którymi przyjdzie mi e, współtworzyć ten kanał. Oczywiście sięgnę tutaj po komputer, gdzie, na którym mm, mam otwarte strony Wikipedii. Przejdźmy zatem do opisu.
Klimatolog, laryngolog, astronauta, kasjer, sprzedawca w sieci sklepów C C C. Z zawodu trębacz, masaż, zamiłowanie. Jego pochodzenie jest nieznane. Jego rodzice przywieźli go z Wietnamu w osiemdziesiątym ósmym. Ulubionym kolorem Maćka jest indygo, jego ulubionym utworem Bisza jest indygo, jego ulubionym samochodem jest Opel Insignia. Autor trzech tomików poezji, dwóch kolizji drogowych i nieudanego graffiti z tekstem jebać psy. Prywatnie gbur, ham i wielki wielbiciel płetwali błękitnych. Oficjalny tester samochodów marki Matis. Za czasów liceum autor wybitnego performance'u pod tytułem Podpalenie szkoły od jointa z paprotki. Człowiek, dzięki któremu jestem jaki jestem, Maciej Klimasara. Brawa.
I brawo dla Gorzowa.
Należą się brawa. No i kolejny delikwent, szanowni państwo, chciałbym rzucić na niego troszeczkę więcej światła. Mikołaj Dudek, jak sama nazwa wskazuje, uwielbia pytony, pontony i Edytę Górniak. Dumny tata trzech zaskrońców, szynszyli i bażanta. Jego ulubioną potrawą są elemy forwardy, członek mensy, członek koła łowieckiego, po prostu członek. Jego ulubioną flagą jest flaga Libanu, jego ulubionym gruczołem jest szyszynka, a jego ulubiona litera to oczywiście Z z kropką. Nie ma drugiego imienia, nienawidzi tańczyć tanga i kobiet po trzydziestce. Ma na drugie Teofil i to on był tym ziomem z piosenki Maty, który pierwszego września spalił Amsterdam, po to by nauczycielka myślała, że to alergia. Astronauta, astrofizyk, autystyk, mój wieloletni przyjaciel Mikołaj Dudek. I tak, szanowni państwo, przedstawia się cała nasza drużyna. Kochani, segment właściwy zaczniemy sobie od anegdotki. E, otóż e, ostatnio zawoziłem samochód do warsztatu samochodowego e, i tam e, przyjeżdżając na miejsce okazało się, że jakby nikogo nie ma, więc wszedłem do środka i tam za plakatem z gołą babą w tym warsztacie, w biurze, można powiedzieć, e, usłyszałem strzępki rozmowy. Otóż e, wchodząc tam, usłyszałem mniej więcej coś takiego. E, były tam dwie osoby, co warte zaznaczenia. E, był właśnie właściciel tego warsztatu samochodowego oraz, jak mniemałem, klient. I właściciel warsztatu mówił do tego klienta mniej więcej coś takiego. Jest to obserwacja, że pewne zdarzenia uważane są za rzadkie, mają skłonność do powtarzania się w krótkim czasie po pierwszym wystąpieniu. Wydaje się przy tym, że powtórzenia takie pojawiają się częściej, niż byśmy tego oczekiwali. I zjawisko to w pierwszej kolejności zanotowali hazardziści uprawiający gry losowe. Obserwowali oni tak zwane dobre i złe passy. I w tym momencie ten klient powiedział: <clears throat> przepraszam, chyba doszło do nieporozumienia. Chodziło mi o naprawę karoserii, a nie definicję prawa serii.
I odjechałem wtedy. <clears throat> Ale dość już tych dyrdymałów, przejdźmy do sedna. Kochani, dzisiaj na dobry początek przygotowałem dla Was e, analizę słów e, wybitnego wodza, przywódcy, jednego z liderów e, tych złotych czasów dla naszego kraju, tych czasów rozkwitu i dobrobytu. Chodzi tu oczywiście o Bronisława Komorowskiego,
To nie jest łatwe dla mnie. Pierwszą gęsiarkę w moim życiu poznałem, kiedy miałem sześć lat. Oczywiście wiecie jeszcze, w Budzie Ruskiej. <laughs> Tam się wychowałem. W Kenii wylegiwałem się, pamiętam, wśród ulżyta i anyża.
który przemawiał w Częstochowie. Otóż istnieje na YouTubie wideo, które może jest w marnej jakości, ale to pokazuje tylko, że nie dotarło ono do mainstreamu. Musiało zostać wyciągnięte przez internautę, który nagrywał ten, to przemówienie prawdopodobnie kalkulatorem, ale to nie obraz, a słowa są dla nas tutaj najważniejsze. Zapraszam zatem Państwa na analizę słów naszego wodza Bronisława Komorowskiego.
Tu z Jasnej Góry widać to najlepiej. Zawsze z góry widać lepiej.
Krótkie tło, oczywiście jest to przemówienie z, z okazji, powiedzmy, tych uroczystości w Częstochowie, tych głównych uroczystości, na które dążą, do którego dążą te pielgrzymki z całej Polski. No i tutaj w kontekście Bronisław zaczyna od nazwy Jasna Góra. Tak? I w jego głowie rodzi się pomysł, że ten, ta relacja góra-dół, prawda? Gdzie na górze jest osoba boska, na dole znajdują się ludzie, a jeszcze niżej znajduje się szatan. I właśnie tutaj Bronisław od razu mówi, zawsze z góry widać lepiej. On już układa się w stosunku do odbiorcy na górze i, i mówi im, że on, on na tej górze był i on wie, że zawsze z góry widać lepiej. Czyli ma to porównanie. Człowiek z nizin społecznych dostał się na ten szczyt prezydentury i wie, ma to porównanie. Zawsze z góry widać lepiej.
Tusk wskazuje koniec swoich rządów.
Z Jasnej Góry najlepiej.
On już wiele rzeczy
A z Jasnej Góry najlepiej. Najlepiej. I on, człowiek z wyżyn, na Jasnej Górze, to już, to już muszę cofnąć się, bo niziny, ludzie, prezydentura, Jasna Góra. Z Jasnej Góry widać najlepiej.
wskazywał.
Leciałem tutaj do Państwa prawie przez całą Polskę, bo z wybrzeża. Leciałem śmigłowcem
I ludzie na tych pielgrzymkach pokonują bardzo dużo kilometrów. Sprawdźmy, jak, ile wynosi trasa najdłuższej pielgrzymki z Częstochowy. sześćset czterdzieści kilometrów. Tyle wynosi najdłuższa trasa. Ludzie szli pieszo sześćset czterdzieści kilometrów. Natomiast pan e, lider, pan wódz od razu tutaj mówi, że leciał tutaj do nas śmigłowcem. To też ustawia, że on nie musiał biedaczki iść na nogach. On leciał tutaj przez całą Polskę, bo aż z wybrzeża. I zobaczmy, jakich obserwacji dokonał nasz wódz.
i też z góry patrzyłem na polską wieś. Już na poorane pola, na znaki zwiezionych plonów. Patrzyłem z dumą na nowe dachy nowych domów.
Na nowe dachy nowych domów, na stare dachy nowych domów, na nowe domy starych dachów i na stare dachy nowych domów i na nowe dachy starych domów.